Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego poinformował o przekazaniu kolejnej transzy pomocy dla obydwu radomskich szpitali oraz lecznicy w Iłży. W sumie do placówek trafi ponad osiemdziesiąt tysięcy sztuk środków ochrony osobistej.
Dziś przekazujemy kolejną partię do mazowieckich szpitali. Do radomskiego pogotowia trafia tysiąc dwieście kombinezonów i pięćdziesiąt tysięcy rękawiczek. Do szpitala miejskiego w Radomiu trzydzieści tysięcy rękawiczek i dwieście gogli, a dla szpitala wojewódzkiego w Radomiu tysiąc fartuchów. Również pięć tysięcy rękawiczek przekazujemy do szpitala w Iłży.
Pieniądze na tę pomoc pochodzą w głównej mierze ze środków unijnych. Całkowita wartość projektu opiewa na sto pięćdziesiąt milionów złotych. Od piątku w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu odnotowano sześć nowych zakażeń koronawirusem. Cztery z nich to członkowie personelu. Placówka otrzymała obiecane wsparcie z Ministerstwa Zdrowia w postaci dziesięciu tysięcy maseczek, pięciuset masek z filtrem, pięciuset kombinezonów, pięciuset gogli, dziesięciu tysięcy rękawiczek, stu litrów płynów do dezynfekcji powierzchni oraz pięciuset litrów płynu do dezynfekcji rąk. Szpital na Józefowie jest gotowy do ponownego uruchomienia trzech wyłączonych z użytkowania oddziałów. Poddane dekontaminacji oddziały wewnętrzny pierwszy, rehabilitacji oraz reumatologii są zamknięte, ponieważ brakuje personelu do ich obsługi. W Radomskim Szpitalu Specjalistycznym przy Tochtermana leczonych jest obecnie dziewięćdziesięciu chorych na koronawirusa pacjentów.